Dzień dobry widzowie, w tym filmie sobie zagram w Fortnite z moim kolegą, miłego oglądania. Tu?
Freaky. Ta.
Trójki.
Dawaj obej na ten domek tutaj, gdzie zaznaczyłeś.
Okej. Oj.
Żeby nam dobrze poszło.
Dobra, mam broń.
Mam tacticala, jest dobrze.
Łyba, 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 nie bij mnie, łyba. Nie!
Dobrze, dobrze, dobrze. Już dwa fragi. Dobrze, bierz, bierz, bierz wszystko.
Wziąłem lagi. Ty.
Masz potkę, masz potkę.
Takie lagi?
Dawaj grajdujemy Fortnite'a.
Dobra.
Ale tak poważnie mówię.
No ta, ta. Jeszcze w CS-a będę czasem grać, ale...
Full. Ta, wiadomo.
No.
Pa! Nie, nie chcę.
Okej.
Myślałem, że to ktoś inny. Dawaj, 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 dawaj. Wchodzimy. Wklejamy się w nich. Dawaj. Chodź. Aha, myślałem, że ktoś tu jest. Ktoś go za...
Ale... Tam...
Oj, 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 oj! Ale dostałem.
Nie wiem. Tu jest.
Dobra, to jest ten, lekomat. Idę się uleczyć do niego.
Ta, właśnie. Tak.
Wklejam się po prostu. Tylko bezpiecznie, bezpiecznie wklejaj się.
Dobra.
Szukaj go, szukaj. Jest pewnie gdzieś na... Gdzie on jest? Uciekł.
O! Ten pod schodami był!
Jest, jest. O kurde. Ale mi dał.
Idę.
On jest dobry. On jest dobry.
RPG. Nieźle. Dobra.
Są tam, są tam.
Dobra, ja może na inny domek polecę, bo to tak niebezpiecznie.
Możesz, no.
A, super, zlutowany jest. Świetnie. Kurde.
Nie mam masów w ogóle. Super.
Ja też. Mam 100.
Ja 10.
Oj. Super, o!
Zabiłem tego, co tak nas ostro lał tam.
I my trójkę gramy czy dwójkę, bo ja nie wiem.
Nie! Nie! Trzeba go dobić. No super.
Ten chłop ma mega mało.
Dobra, jest dobity.
31 dead chyba.
Nie, na dwójki gram, na dwójki. Przylecieć do ciebie, czy co mam robić?
Nie, jak ja zginę, to będzie problem.
Dobra, uciekam. O, uciekam.
Zabiłem?
Dobra, tu lecą.
Czy ja trzech zabiłem?
Widzę jakąś pompę.
Co ty gadasz?
Nie wiem, ja mam 3 fragi.
Okej, ty ja trzech zabiłem.
O kurde.
Nie, dwóch zabiłem, bo jeden uciekł.
Ktoś został?
O nie! Tu jeden jest jeszcze! Fajnie! Że chłop lata jest taktikala więcej niż ja z tej pompki. Strefie się zrespiłem, super.
Dead.
O, tak.
Dobra, ja ten muszę uciekać stąd.
No, ja też.
Chodź tutaj na beczki.
Nie mam nic, mam tylko MK.
Dobra. No i pięknie, mamy HP.
Tam są.
O, chodź. Zrzut. Nikt nie idzie chyba po niego.
Krak. Dobra, nie chce mi się na daleko. Gdzieś tam, strzelali. O Jezu, jak dostałem!
Ja nie, jest... Znaczy on dostał ode mnie dużo. Chodź, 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 chodź. Tu będzie lód pewnie. Ta, jest dużo lutu. A nie, jednak mało. Słabo. No to dużo lutu. O, ale jest launchpad, chodź, polecimy gdzieś. Rozkładaj lotnię od razu i wiesz, gdzie polecimy?
Tu?
Gdzie?
Tu jest... A nie, dobra, nie.
Tam jest dużo osób, poczekaj. Chodźmy tutaj, chodźmy tutaj.
Wszędzie jest dużo osób. Tu jest hop.
Tu jest jedna osoba, więc ja bym ją starał się zabić jakoś. Dostała po kewie całym, ale dobra, już za późno.
22, 22, 22.
Kurde, no wszystko jest zlutowane już full.
22. O, spadli! Powaliłem!
Zabiłeś? Brawo.
No! Bo ktoś ich skolapsował.
Nice. Mhm. Chodź, podjedziemy tam.
O! Ale bym snajperkę wyrwał. Śmiałem dźwięk snajperki przelatający mi obok ucha.
O kurde, oni mają taki lód. Ja słyszę te pompy.
Zabiłem chłopa z drzewa.
Nice, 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 nice. Brawo, brawo, brawo. Dawaj, dawaj, bierz.
Pompę miał.
Tu jest, tu jest, tu jest. Bierz od...
O, super. Bierze sobie, dawaj. Dobra.
Dostał? Dead.
We mnie strzelił zamiast w ciebie.
Yo, to dobrze, ochroniłeś mnie.
No.
Dobra, okej, jest dobrze. Ale to jest lutu.
Ja jeszcze muszę ten lód.
W dupę spadłem. Chodź tutaj do mnie, mamy całe...
Fajnie, że ledwo wylądowałem już snajperkę.
Kurde.
Dobra, jestem.
Okej.
To jest moim HP nie jest.
Masz tu grappler, jak chcesz.
O! Bandaże!
O, no to sobie weź. Tu masz bandaże.
No, to jest mega dużo lutu.
Trzymaj potki, potki. A nie, masz, dobra.
Mam! Mam 6. Kapusta. Nie, dobra.
Tu jest ktoś.
Jak tego jest?
Wezmę sobie to. Wezmę sobie to.
Szukaj jakby ten, rozkopuj ściany, pewnie lód gdzieś leży.
Okej. Okej, bo strefka.
O, no, o, w dupę, ale lód.
Tutaj to.
Heavy sniper.
U. Tam są.
Jak coś, to sobie weź. Jest, jest, tu jest.
Jestem tu. To pozamieniam. O kurde, trzy osoby są.
Wklejamy się w nich, czy nie?
Nie wiem. Albo oni w nas, albo my w niej. O kurde, nie dostałem.
W dupę, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Ja, no i dadę. Super. Dobra, restartuję się. Uciekam stąd, idę znaleźć jakieś bezpieczniejsze miejsce.
To. Dobra, ja się nie biję, ja czekam.
Wszędzie ktoś jest, wszędzie.
Na kucaku się kampię.
Uważaj, pod tobą jest ktoś chyba.
Ale dostałem. O! Człowiek jak Simpson był!
Oj, oj, oj.
Pode mną.
W dupę.
Nie pode mną, ale gdzieś tam.
Ja nic nie mam. Ja zdążysz się zrestartować. Jest git.
No. Idealnie. Żebyś snajperki nie dostał teraz. Ja dostałem dwa razy.
Dobra, to.
Dobra. Totalnie gdzie lecieć. Na dachu jest ta pompka.
W dupie lepiej to strefa.
Mam bandaże, jakby co.
Okej. Dobrze. Krak, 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 krak. Idę w niego ostro.
To pomogę ci.
Dead, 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 zabiłem. Dawaj lód.
O kurde, mam lód.
Kolejny krak.
Idę. Za tobą, o Jezu. O. To nieźle. Dead! Ja nie mogę! Zedytował i zabiłem go.
Nice.
O, super.
Nice, nice. Gdzie?
On mnie zabił wcześniej. On się kampił.
Dead, dead, dead.
Dobrze.
Jest! Ale fart!
I Simpson mnie ten zabił. Tak.
Gościu, jaki fart!
Nie widzę. Ja nie mogę. O kurde.
Jaki fart! O kurde, dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Dobra, tu czekam.
Oni się tam leczą, oni się tam leczą.
Ja mam ludzi. Nie.
Hail the Creeper! Oh shit.
Mnie zaraz strefa zje.
Został? 23.
Ja może tutaj...
Mam full tych maców.
O!
Uważaj, uważaj, Szymon. Nawet nie próbuj, żeby cię zadali damage'a. Nie ryzykuj tak.
Dobra, wspiąłem się.
Ja też idę.
Nie, to jest ostatnie.
Ej, no! To jest dół ostatnio. Teraz zauważyłem.
Zapomniałem, że przy leczeniu można skakać.
Do 129. Uważaj.
Tu jest! Tu.
Idę, idę. Jestem.
30 dostał.
Dostał! Ma mało.
To jest... Ci tu są ostatni.
Ta. Leczy się.
Nawalamy się. Nie.
Masz dużo amunicji, to ten, wal.
O!
O kurde, ale już dostał.
Leczę się. Mów, jak będą iść tutaj na górę.
Dostałem prawie, prawie dostałem, ale nie dostałem. Jest dobrze.
Strefa ich zje!
Jest dead, jeden, jeden dead, jeden dead. Dostał 20. Dobra, wygramy to.
Tyler Creator, kurde!
Krak. Mało ma. Ale on dostaje ostro.
Daj, lecisz, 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 wierzę w ciebie, dawaj.
Nie, dostałem.
Ja może ci będę mówić, gdzie jest.
Chodź.
Ja mu trochę poprzeszkadzam. Co jest? Jest! No ja nie mogę! Nie restartuj mnie.
Wiem.
Nie ma sensu.
Ja mam dużo maców, mam dużo maców.
Apteczkę ci wyrzuciłem. Tu masz, nie, dobra.
Dobra, już nie, już nie, już nie, już nie, spokojnie.
Tu masz apteczkę, ja dzisiaj dużo. Wyrzuciłem ci wszystko. Kółeczko. No i tutaj stój, może. Jak chcesz. Chyba że cię skolapsu.
Dobra.
Debil. O nie.
Jest!
Jest!
Jest.
Brawo!
Mamy to. Jest! Złoto jeden mam chyba.
Złoto 2!
Tak.
Jest!
Ja mam złoto jeden.
Nawalamy w tego Fortnite teraz.
Dobra, Tilted, jak tacy dobrzy jesteśmy, to Tilted.
1900! Dobra, na ten się nagrywało 1900 na ileś tam.
No.
Czyli jak zobaczyłem to na nagraniu, to tak to jest czarny ekran, a CS-a widać tylko trochę.
Mhm.
Bo się nie nagrało.
<laughs> Yo. Brawo.
Dzięki. Mam pompę.
Okej.
Mam taki karabin kosmiczny.
Mam PMA.
Jest dobrze. Ja też zaraz go zabiję, bo oby raczej nie ma nikt, ale raczej.
Też dostał tam 20 coś.
Nieważne.
Dobra, spokojnie.
Miał 20 HP. Człowieku, mityczny!
Co?
Patrz!
Skąd?
Znaczy egzotyczny.
A.
O kurde.
Ej! Dobra, żartowałem.
<laughs> Tu jest!
Trzeba jakiś inny pomysł wymyślić.
Wywalona.
Co? No i na minus.
Strzelba oni legendarna.
No, super.
Ciekawe.
No, bardzo. No, na minus 6.
To by było na 0, a nie na minus.
Minus 6.
No. Jezu. Może na Tiltedu jednak nie ma fajnie.
Mój pierwszy minus w tym sezonie.
No mój też. Tego. A tej mapy nienawidzę.
Wyskakuj. No, ta mapa jest słaba, ale fajne jest to, że te rzeki da się uleczyć przez nie. To jest akurat dobre.
No może ta, ale... Nie wiem. Wszystko to jest jakaś fabryka czy drzewa.
Chodź tutaj, chodź tutaj.
Okej.
No nie kosz, no.
To ja poszedłem na...
Dobra. Emeczka, nie, co to jest za broń? A, to jest to.
O, skrzynka. O, pistolet. O, ten fajny.
Dead.
O.
Dostał dużo. Wierzę. Dead.
O. Trzymaj.
Cały team.
O. Tam jest może.
Ja wiem.
Gdzieś.
O, jest, jest. Dead.
O. Czekaj, bo tu trapera mam. Czekaj,
Dead. Dead.
czekaj, idę.
No nie! No nie!
Idę!
120 dostał, 120, 100, szybko, szybko, 120 ma. Znaczy nos. No szybko! Odradza go. O, i dupa. Brawo.
Gdzie on jest?
Dawaj go. Nie wiem.
Gdzie on znikł?
Dobra, chodź.
Cicho, tu jest.
Zabij tego i odrodź. Dobra.
Tu jest.
Okej, nice.
Dobra, mam to gdzieś.
Git. Okej. Jest dobrze, jest dobrze. Masz tu pompkę, chcesz?
Nie. Tu gdzieś jest. Gdzie on jest? Chłop znikł. Chłop dosłownie zniknął. Wyparował.
No, gdzieś poszedł. Tu chodzi ktoś.
Mam jednego.
Jest ktoś. Jest, jest, jest. To jest ten, co się... Ja go wcześniej zabiłem i się zrebotował po prostu. Kurde. Dobra, to jest dobre miejsce, tu dużo osób jest. Tu można farmić fragi.
No. Tak.
Dobra, nie ma. Chodź, dojeżdżamy.
Tu jesteś.
Okej, jest tu. O, no dawaj, otwieraj, otwieraj. A.
Ty możesz wziąć, bo ja mam pistolecik.
Ale nawet git, nie, nie lubię z tego.
Ja mam lód na blisko bardzo.
Jest tu gdzieś, jest tu gdzieś.
Kolejny gdzieś też. Mam go!
Ta aura co wcześniej. Dead. Dostał. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, ja nie wiem. Nie umiem nikogo zabić.
Wierćcie, wierćcie po prostu. Nice. Ale ja wcześniej dużo zadawałem.
Pamiętam, jak tu się ten ukrywało. O, patrz, tu jest ta rzeka i...
Tak. Pamiętam w tym wodospadzie, nie? No.
Tak!
Chodź, dojeżdżamy.
Czekaj, się szybko uleczę.
Gdzie tu ktoś jest? U! Dupę.
Idę.
Co się dzieje? Ale dobra, dwóch mnie rozjechało, tych co wcześniej, tych co ciągle nas tam dojeżdżali. Poczekaj, zaraz tam razem się w nich wiercimy.
Ty krak. Się za drzewko schował.
No to dobra, to możesz ich dojechać jak krak.
No jeden.
Już miałem dużo, nie, ja dużo leczenia miałem. Poczekaj. Już lecę.
Dobra. U góry jest chłop.
Już lecę.
Co jest? Chłop jest Spidermanem. Chłop chodzi po ścianach. Jest na mnie jeden.
O, w dupę, no! No nie!
Nie.
Znowu ta aura!
Muszę przeżyć, muszę przeżyć, muszę przeżyć.
No, przeżyj, przeżyj, przeżyj. Uciekam stąd.
Kurde, dobra, robię tak.
Dobrze, dobrze, dobrze. Okej, idźcie kamp, idźcie kamp.
A no.
Albo zabili. Lecę do siebie, lecę.
Co? Jak on nie zginął?
Kurde, jednak uciekam. Jednak uciekam, jednak uciekam.
Jeden ma dosłownie 10 HP.
Bo z każdej strony ktoś jest.
No. Uciekaj się. Niezły lucik masz, ci powiem.
No świetnie.
Lecę do strefy. Uuu, luciku! A nie, słaby, dobra.
Ale lód tam jest. O, w dupę. Biorę to.
Dobra. Mój pierwszy kill, niemożliwe.
Yo.
To jest 6.
No super, no. Chodź, mam tego.
Co?
Wypij sobie dwie potki.
Dobra, mam 6.
I mam potem ten, może i tego.
No dobra.
Nie mam amunicji do pompy, no.
No,
O, dziękuję, dobra. Mam 500 do M-ki, a miałem 0 do pompy.
<laughs> ja też tak miałem. Chyba zostanie kiedyś?
W dupę nie stref.
54 dostał. To tyle mam już naprawdę, to... O! Krak!
Dead.
O, dobra, już mam 100 do pompy. Gościu ma dużo. Brawo.
Pierdara, o! Następny! Eminem!
Dupę, Chica, Chica jest dobry.
Chica, chica, o kurde. Dużo osób. Troszeczkę.
No. Dobra.
O, Eminem! Chica, chica!
Dobra.
Chica, chica uciekł. Ale ktoś jeszcze inny. Dobra, ile tu jest osób? Nie, nie.
Jedno, no.
Czemu wszyscy uciekają?
Dobra, dużo jest. Nie wiem, boję się nas.
Gdzie ten? Z jego strony. Chica, chica! 30, o kurde, karak przez krzaka. Ała.
Dostał?
Też trochę dostałem.
O kurde, ja też. Nie, nie! No nie, nie!
Ile?
Restarty włączone, restarty włączone. Jesteśmy w dupie. Musisz to wygrać, Szymon, musisz.
Ja?
Dobrze. Brawo!
Muszę go dobić. Czekaj, czekaj, czekaj.
Ulecz mnie szybko. Dobrze. Szymon. Szymon, ale wykierowałeś teraz. Cicho, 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 cicho. Nie chodź.
Ręce mi się trzęsą.
Ja się tylko uleczę. Ja po tej rundzie kończę, pójdę do tego, do kina.
Dobra.
Dupa. Strefa idzie, strefa idzie. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Chica, chica. Obym nie dostał laseru.
Jest dobrze. Ale gościu to wykierowałeś całą akcję.
O. Dzięki.
O, dobra, jednak patrzę.
Chica, chica.
Jest chica, chica?
No.
24?
Ała, ała, ała.
Drugiego idę zająć się nim. Dobrze, dead.
Chica.
Nie wiem. Musisz sam sobie poradzić, bo ja nie wiem jak teraz. Dobra, idę, idę.
Okej.
Gdzie on jest? Zaznacz mniej więcej.
Nie wiem, gdzieś przy mnie. Słyszę go.
Dobra, widzę, widzę, widzę.
Strefa mnie zaraz zje.
Jo, ile ludzi. Dobra, no idziemy do strefy, chodź.
Chica!
Ej, on jest ostatni, teraz zauważyłem.
Ty się wdupisz, czy on? On.
On.
Brak amunicji do grapplera.
29. Oj.
Leczy się.
Ja nie mam grapplera niestety też.
Super się
Mam haja, mam haja, mam haja.
A ja mega mało białego.
Ja mam... Nie mam też. Czekaj. Skaczemy na dół, czy nie?
No możemy.
No dawaj.
31.
Kurde no.
Tak o robię. Żeby kurnas nie podjechał.
31 znowu dostał.
Nie mogę wyjść, nie mogę wyjść, nie mogę wyjść!
Mam haja, mam haja. W dupę, nie mam haja. Dostałem ostro.
Mam 5 HP! Bo w strefie się zablokowałem.
Ja. Prawie dostałem. Jest! Jest!
Brawo!
Złotego spaza miał. No, ile? Oj. O, 8, 92% złoto 1.
Złoto 3.
Dobra widzowie, dziękuję bardzo za oglądanie.
Ja jakim cudem miałem złoto 3?
Nara.
Nie wiem.
18%.